Witajcie. W dzisiejszym poradniku przedstawię Wam pięć sposobów na przyspieszenie działania komputera. Pierwszą z nich jest oczyszczenie otworów wentylacyjnych oraz wentylatorów z kurzu, paprochów i ogólnie z brudu. W przypadku komputera stacjonarnego najlepiej otworzyć obudowę i wydmuchać wnętrze przy pomocy sprężonego powietrza, kompresora lub czegoś, co potrafi wytworzyć silny strumień powietrza, a na końcu poprawić pędzelkiem. W przypadku laptopa sprawa wygląda identycznie. Wystarczy jedynie wykręcić obudowę od spodu urządzenia. Zapchane otwory wentylacyjne mogą spowalniać działanie systemu, powodować niespodziewane wyłączanie się aplikacji, a nawet całego komputera, a w skrajnych przypadkach nawet spalić procesor. Także dbajcie o czystość i dobry przepływ powietrza. Drugim sposobem, szczególnie ważnym dla graczy i twórców komputerowych, są aktualne sterowniki i odpowiednio dobrane ustawienia. Tutaj wyręczy nas aplikacja Nvidia App. Dba ona o aktualizację sterowników oraz sama dobierze optymalne ustawienia dla naszej konfiguracji sprzętowej, tym samym dbając o wydajność. Szczególnie polecam dla posiadaczy kart graficznych od Nvidii, aczkolwiek z innymi kartami również działa. Trzecim i moim zdaniem najskuteczniejszym sposobem jest format komputera. To tak jakbyście zrobili gruntowne porządki w domu, wynieśli z niego wszystkie rzeczy, a potem wprowadzili się na nowo. Tak samo działa format. W zależności od opcji, jakie wybierzecie, usunie wszystkie zbędne pliki lub usunie wszystko włącznie z systemem, a później go ponownie pobierze przez internet. Polecam tą opcję również w wypadku zawirusowania urządzenia. Pamiętajcie, żeby przed formatem wszystkie ważne pliki skopiować na pendrive'a lub przechować na dysku Google'a. W przeciwnym razie zostaną usunięte. Przechodzimy teraz do metod, które wymagają banknotu dwustuzłotowego, bo właśnie tyle kosztuje dysk S S D. Bardzo często za wolne działanie systemu, a co za tym idzie całego komputera, odpowiada stary lub powolny dysk. Zazwyczaj mówimy o dyskach H D D. Charakteryzują się one dużą pojemnością, za to bardzo wolno działają. Rozwiązaniem jest zakup dysku S S D i podłączenie go. Następnie wystarczy pobrać oprogramowanie, które umożliwi przekopiowanie lub przeniesienie systemu na nowy, szybszy dysk i voilà. Różnica jest bezcenna, testowałem na własnym przykładzie. Darmowych oprogramowań, które przeniosą Wam system na nowy dysk, jest całe multum. Ostatnia metoda jest głównie dla graczy lub użytkowników korzystających z wielu aplikacji naraz, czyli zakup kości RAM. To koszt pomiędzy sto a czterysta złotych, w zależności od tego, jak bardzo odjechany sprzęt potrzebujecie. Najpierw jednak zorientujcie się, czy wasz komputer bądź laptop posiada tak zwane sloty RAM na dodatkowe kości oraz jakie tam jest złącze. Przykładowo do złącza D D R trzy nie podłączycie D D R pięć, więc ma to duże znaczenie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, która metoda w Waszym przypadku się sprawdziła, bo w moim przypadku wszystkie pięć miało znaczenie. Jeżeli zainteresowała Was tematyka odcinka, zapraszam do subskrybowania i pozostania na dłużej. Na razie.